Hej, witam was w kolejnym odcinku Assassin's Creed 4 Black Flag. No, zagrajmy, nie zagrajmy, jak kto woli. I tak jak nam kolega Murzyn poradził, udajemy się na Tulum, czyli Wyspę Asasynów i tyle. No, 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 no. Ale ja bym chciał ten strój od nich odzyskać najpierw. O, Murzyn. Everything is permitted. Z tej strony jest wejście. Oj, sorry. Ups. No właśnie do góry, kurde, no. Tu jest przejście, wejście. Oj, nagle się tak fajnie ciemno zrobi. O, dokładnie. A ja mam wszystkie te cuda Majów. Pyk. O, poszukiwacz, czekajcie, co to jest? Otwórz tajne drzwi w Tulum. Wow. Uuu, co to jest? Interakcja. Uuu, odzienie Majów. Nagroda za ukończenie aktywności związanej ze stalami Majów. Według legendy to odzienie Majów stworzone za pomocą odnalezionych materiałów pochodzących z czasów pierwszej cywilizacji. Rzekomo potrafią odbijać metalowe pociski. O kurwa. No, trzeba będzie sprawdzić, co nie? Co tak? O! Nowy strój. Wow. Przecież tu kurwa wygląda jak czekajcie, ciemno to jak w dupie. Wyjdziemy, sprawdzimy. Wow, ho, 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 ho. Nie, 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 nie. Wow. Zajebisty. To w tym co teraz będziemy biegać. Ui, mam nowy strój. Oh yeah. Na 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 na. Myślałem, że to będą jakieś szmaciane łachy, a to... Rozpocznij misję. Everything is permitted. O, Murzyn.
Jesus, Ade, what the hell happened here?
You happened here, Edward. The damage you caused 6 years ago has not been undone.
I'm not an easy man to call a friend, am I? Is that why you're here?
To fight beside a man so driven by personal gain and glory is a hard thing, Edward. And I have come to feel the assassins and their creed a more honorable course. Have I been unfair?
No. For years I've been rushing around taking whatever I fancied, not giving a tinker's curse for those I hurt. And yet here I am, with riches and a reputation, feeling no wiser than when I left home.
Yet when I turn around, look at the course I've run, there's not a man or woman that I love left standing beside me.
Brakuje mi kaptura.
There is time to make amends, Captain Kenway.
Mary. Before she died, she asked me to do good by her, to sort out the mess I made. Can you help me?
Brakuje mi kaptura w tym ciuchu. I to bardzo.
Mary was fond of you, Edward. She saw something in your bearing that gave her hope you might one day fight with us.
Aye. She told me.
And what do you think of our creed?
It's hard to say. For if nothing is true, then why believe anything? And if everything is permitted, why not chase every desire?
Why, indeed.
It might be that this idea is only the beginning of wisdom, not its final form.
That's quite a step up from the Edward I met here many years ago.
Co jest? Strzałka z liną!
So what do you think?
It'll take some getting used to.
The second attack this month, I should have moved this village long ago.
I brought all this upon you years ago, but I will stand by you now.
It will take more than a few favors to call yourself a true assassin, Edward.
One thing at a time, mate.
Uuu, nie mam kapturka. Fuck.
Under attack once more.
O, nie mam kapturka. Bardzo mnie to boli. Wolałem mieć kaptur. Jako asasyn... Jak on popierdolo, ty! Jako asasyn, no ale no niestety nie mam w tej chwili, więc na razie pobiegamy tak. Nie mam możliwości przetepnąć się na... Nie ma statku mojego. A, tu jest, ale nie mam... A, to słabo. Dobra. Wow. Kurwa mać. Chciałem wejść na górę, tak wiecie, epicko, ładnie, żeby pięknie było. On co zrobił? Przytrzymaj Y. Whee! Push!
Hopsa!
¡Puedo disparar! Creo que puedo darle.
¡Lo veo directamente!
¡Amigo mío, te tengo encañonado!
Co jest? Czemu nie mogę go powiesić? Ej!
¡Lo he encontrado! Creo que puedo darle.
Nie rozumiem. Busz, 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 busz. Oj, dobra. Aj, nie udało się. Gin. Dan, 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 dan.
Good to see you here, brother. Swift and clean, Edward.
Tengo un disparo claro.
That coward is hiding aboard his ship.
O właśnie. Udało się. Chodź tu, koleżko, trzeba by się ciebie pozbyć. Kurwa, jak napierdala ty.
¡Mantened la posición y avanzad a mi señal! ¡Intenta darnos esquinazo! ¡Ya estás acabado, canalla!
Busz! No patrz. Dobra, jebać was. Wihu!
Trzeba zmienić ten strój i znaleźć taki z kapturkiem. Jakby ten miał kaptur, by było wszystko spoko, ale bez kaptura to jednak nie jest to samo. O, znowu to. Skąd oni się kurwa wszyscy wzięli? Wow, ale wyjebało. Dobra, okej, udało się. Dobra, trochę mało zorganizowanym tym atakiem, ale udało się. Na szczęście. Busz. Czy to jest laska? Nie.
Yanumuk awol yetel apinshan. And once more you have our thanks, Edward. You are welcome here.
Thank you, sir. I'll rest here for a time before setting out, if I may. How's her child?
She is a strong woman, but not invincible.
Edward,
I'm sorry for your loss.
if I'd stayed in prison, they'd have taken him from me. He'd now be alive. Maybe this is God's way of saying I'm not fit to be a mother yet. Carrying on like I do. Cursing and drinking and fighting.
You are a fighter, I. In prison, I heard stories of the infamous Anne Bonny and Mary Read taking on the King's Navy together. Just the pair of you.
It's all true. Anne would have won that day if Jack and his lads weren't passed out in the hold from drink. Edward, everyone's gone, aren't they? Mary, Rackham, Thatch, all the rest. I miss them so. Rough as they were. Do you feel that too? All empty inside?
I do. Devil curse
Do dupy. Znaczy, dobra, nieważne. Muszę zmienić ten strój. Nie podoba mi się jedyna rzecz. Nie mam, kurwa, kapturka. A tak strój jest bardzo ładny. Mnie się bardzo podoba, ino że nie ma kapturka. O, znów jestem na kawce. O, jak fajnie, to sobie będę mógł zmienić
I know my targets by sight well enough, but how will I find them?
strój.
We have spies and informants in every city. Visit our bureaus and the assassins there will guide you.
That fixes Torres and Rogers. But Bartholomew Roberts won't be near any city. Might take months to find him.
Or years. But you're a man of talent and quality, Captain Kenway. I believe you will find him.
And if you're at a loss, do not be afraid to call on your quartermaster for aid.
Quartermaster! What's our present course?
Due west, Captain, if it's still Kingston we're sailing for.
It is indeed, Miss Bonnie. Call it out.
Weigh anchor and let fall the courses, lads! We're sailing for Jamaica!
Jamaica. Pięknie. Puść ster.
How does it feel to bark so loud?
I've barked louder and to men twice as rough.
Tending bar at the old Avery, you mean?
Among other
Dobra. Wiem, że przerwałem jej rozmowę z nim i tak dalej, ale po prostu tu nie mam nic do zmienienia. Ja chcę strój zmienić i wytworzyć sobie kilka śmieci. Śmieci, przydatnych rzeczy, no. Wytwarzanie. A. Czekajcie. Sakwa na amunicję pistoletową. Kurwa, no zapomnę o tym. Dobra. Tu mam. A resztę to walę, bo mam to gdzieś. Kości. Dobra, to nie teraz. Ulepszenia kawki i teraz odzienie. Zmień z powrotem na te, które miałem, ponieważ dyskretne odzienie. Odzienie Majów. No wszystko ładnie, pięknie i no ból jest taki, że nie ma kapturka, nie? No a ja wolę mieć kapturek. No cóż, tak to czasami bywa.
Uż, gdzie mam płynąć? Bo nie jestem pewny. Mapa, bo jak będę miał płynąć przez pół świata, to mnie się to nie opłaca. Tu jest Jamajka, ja? Nie, Kingston. Może teraz będę miał odblokowane te cuda od nich. Czekajcie, sprawdzę. Zbliżę sobie na przykład tutaj. Nie. A zbliżę na przykład tutaj. Nie. A zbliżę na przykład tutaj. Nie. Cholera. O, co to jest za miasto? To jest to Long Bay. To za chwilę. Tutaj jest. Okej, to wiemy, gdzie się przenosimy. Ponieważ ja chcę tamto zrobić, zdobyć te klucze i zdobyć tamten strój. Fuck. Znaczy nie uda mi się zdobyć jednego stroju i drugiego, wiecie, w jednym odcinku. Ale już jeden mam, o. Tyle mogę się pochwalić. Jeden mam i został jeszcze drugi. Dodatkowy, który chcę mieć. Mam nadzieję, że tamten będzie już miał kapturek. Cześć, asasyn Taino. Cześć, Taino.
Opia? Oh, easy, milady. Just thought you might like some help.
Why? What is your real motive?
Your name was on a map. I may have sold it to a nest of Templars in error.
Jak? Kontroler mi umarł? No nie.
Typical. Twist a Templar blade to our back to play saver to our face.
Look, I'll level with you, lass. I'm also looking for a key. I figure I help you, you let me keep the key if it turns up. Right. You're offended. I'll go.
We will challenge you to a hunting contest. Gather more skins than us, and you win.
Easy. Let's go.
Kurde. Sekunda. Pad mi umarł, no. Chamstwo. God damn it.